Zadanie 13. W trzech skrzyniach znajdują się jednakowe złote kule, jednakowe złote sztabki, jednakowe złote gwiazdki. Skarb w każdej skrzyni jest wart 40 dukatów. Ile dukatów jest warta złota gwiazdka? No to skoro wiemy, że w ka każda skrzynia jest warta 40 dukatów, no a mamy tutaj w tej trzeciej skrzyni 5 mm, jednakowych kul, no to wiemy, że jedna z tych kul jest warta 8 dukatów, tak? 40 podzielić na 5 to jest 8. Czyli na kula jest wartość 8, 8 dukatów. Czyli na przykład w tej skrzyni drugiej yy, mamy kulę war, wartości 16 dukatów, bo są dwie kule, tak? Czyli 2 razy 8 to jest 16 dukatów. No czyli znaczy, że te dwa prostokąty, dwie, te dwie złote sztabki, są warte 24 dukaty, tak? No bo 16 plus. 16 plus 24. To jest 40, no a każda musi być warta 40. No to skoro ta skrzynia jest warta 40 dukatów, kule są warte 16 dukatów, no to znaczy, że te dwa, dwie jednakowe sztabki są warte łącznie 24 dukaty, czyli znaczy, że po 12 dukatów. No to w takim razie tutaj mamy 12 dukatów. Jedna skrzynia, jedna kula była warta 8 dukatów, czyli już mamy 20 dukatów, no ale jest 40 dukat i mamy raz, dwa, trzy, cztery, 5 gwiazdek, no to skoro 5 gwiazdek, yy, z 5 złotych gwiazdek o wartości 20 dukatów, no to jedna gwiazdka jest warta 4 dukatów, tak? 20 mamy dukatów, podzielić na 5 gwiazdek, to jest 4 dukaty na gwiazdkę. Yy, czyli mamy pytanie, ile dukatów jest warta do ta gwiazdka? Odpowiedź D, 4 dukaty. Zadanie 14. Franek ma linijkę o długości 60 cm, na której częściowo zatarła się podziałka. Franek zauważył jednak, że przykładając linijkę do mierzonego obiektu tylko jeden raz, potrafi zmierzyć każdą z długości 10, 20, 30, 40, 50 i 60 cm. Który obrazek może przedstawić linijkę Franka? No to popatrzmy na odpowiedź. A. 50 cm na pewno można zmierzyć, bo to jest po prostu cała linijka. Czyli 60 mamy. 50 też na pewno możemy, no bo to jest od. To Dotąd, tak? Też wykładam tylko raz. 60 minus 10 to jest 50. 40 nie możemy, bo nie mamy ani 40, ani 20, czyli odpowiedź A na pewno nie. Przejdźmy do odpowiedzi B. Odpowiedź B nie możemy od razu 10 cm, no bo nie mamy ani 10, ani 50. Odpowiedź C. 10 możemy, to jest 10. 20 nie możemy, czyli odpowiedź C też odpada. Odpowiedź D. 10 możemy... 20 też możemy, to jest to całe. 30 nie możemy. I odpowiedź E. 10 możemy. 20 możemy, bo to jest to. 30 też możemy. Tutaj taki trick, bo to jest pomiędzy 10 a 40. 40 możemy, bo to jest normalna przedziałka, i 50 możemy, bo to jest od dziesiątki do końca. No i 60 cm możemy, w każdej możemy linię 60, no bo to jest cała linia. Czyli odpowiedź E jest prawidłową odpowiedzią. 15. Pię Na ścianie wisi 5 zegarów, dwa z nich są zepsute i nie chodzą. Jeden pokazuje poprawny czas, jeden zegar śpieszy się o 3 godziny, a jeden o 3 godziny się on spóźnia. Który zegar chodzi poprawnie? No to najpierw zapiszmy sobie w ogóle godzinę. Tutaj mamy 16.00. Tutaj mamy 11.00. i tutaj to wygląda jak 6. To jest 0. Tutaj mamy 13.00. I tutaj mamy 14.00. I na ostatnim mamy 19.00 lub 7.00. Dobra. I mamy jeden poprawny, jeden się śpiesza, a drugi spóźnia o 3 godziny. Czyli mamy jeden jakiś środkowy zegar, będzie jeden, będzie 3 godziny większa z godziny, tak? Czyli plus 3, a druga minus 3. No to zobaczmy, jeśli 16 by była tą prawdziwą, no to minus 3 to jest 13 i plus 3 to jest 19, więc 16 może być prawdziwa. 11, jakby była prawdziwa, no to. Minus 3 to jest 8, 8, 0, 0, to nie ma takiej. 13, jakby była prawdziwa, to minus 3, to jest 10, 0, 0, nie ma. 14, jakby była prawdziwa, minus 3 jest, bo jest 11, ale nie ma plus 3, bo nie ma 17. I 19, nie ma 16, a nie, jest 16, ale nie ma 22. <śmiech> <śmiech> Czyli jedyna opcja to jest A. No i odpowiedź A. 16. Kostek ustawił wzdłuż linii sześć autek i dwa motocykle i ponumerował, ponumerował kolejno wszystkie pojazdy. Pośród każdych trzech kolejno ustających pojazdów był dokładnie jeden motocykl. W którym z poniższych numerów Kostek oznaczył jeden z motocykli. No i tutaj widzimy, że każde trzy muszą mieć jeden motocykl, tak? Czyli te od 1 do 3 tutaj jest jeden motocykl. Od 6 do, 7, od 6 do 8 też jest jeden motocykl. Czyli albo tu, albo tu jest jeden motocykl. Ok, czyli na pewno od razu, od, od razu odpada 4 i 5, tak? No ale dalej. Wśród tych jest jeden motocykl, tak? No ale wśród tych też jest jeden motocykl. Tak? Od 3 do 5. Czyli tutaj musi być w trójce jeden motocykl. No i tak samo jak robimy z drugiej strony. Od 6 do 8 jest jeden motocykl, ale od, ale od 4 do 7 też jest jeden motocykl. Czyli od 4 do 6, znaczy, że w szóstce jest motocykl. Tak? Bo to jest ta wspólna część. Jedyny sposób, żeby w każdej trójce był jeden motocykl, tak? Czyli odpowiedź 3 i 6. No a tutaj wszystkich nie ma czyli tylko 3. Czyli odpowiedź C. Dobra, i przechodzimy do zadania po 15 punktów. Zadanie 17. Ela złożyła kwadratową kartkę papieru na połowę, układając dolną część kwadratu na górnej. Następnie otrzymany prostokąt złożyła na połowę, układając lewą, czy jego część na prawej. Na koniec odcięła lewy dolny róg otrzymanego kwadratu i rozłożyła kartkę, jaką wycinankę otrzymała Ela. No i albo można tutaj po prostu wziąć sobie jakąś kwadratową kartkę, wyciąć sobie z papieru i zrobić dokładnie to, co robiła Ela. No, albo zdać się na swoim wyobrażeniu. Czyli najpierw ma kwadratową kartkę, tutaj na pierwszym. Tutaj strzałką pokazuję. Potem zgina na pół, tak? Czyli górną na dolnym. Potem lewą na prawej. Na tym drugim. I potem odcina lewy dolny róg. <laughs> Czyli na pewno tego nie będzie. Lewego dolnego rogu. Ok. No i teraz patrzymy, gdzie to było na tym drugim rysunku. No, tego nie ma, tak? To jest ten rys tutaj, no ale to przechodzi na to, tak? To przechodzi na to, czyli odwracamy to, co robi Ela, jakby. Teraz rozkładamy tą kartkę i widzimy, że tutaj będą musiały być dziury. Czyli w takim razie tutaj były te dziury, i tutaj były te dziury, tak? Czyli na środku jest taki kwadracik. No i to jest dokładnie odpowiedź E. Dobra. Linia metra ma 6 stacji: A, B, C, D, E i F. Pociąg zatrzymuje się na kartce. Z nich. Kiedy dotrze do stacji A lub do stacji F, to zmienia kierunek jazdy. Maszynista zaczął pracę na stacji B, a jego pierwszym przystankiem była stacja C. Która stacja będzie jego 96. przystankiem? No i tutaj myślę, że najłatwiejsze rozwiązanie, chociaż trochę długie, bo to jest ogólnie długie zadanie. No to tak, pierwszy przystanek to będzie C, tak? to jest pierwszy nasz przystanek. No bo zaczyna z, mamy tu napisane, jego pierwszym przystankiem była stacja C, tak? A zaczyna z B. Więc z drugim jest D, trzecim jest E, czwartym jest F. No i teraz wraca, Czyli piątym będzie E, szóstym będzie D, siódmym będzie C, piątym będzie B, dziewiątym będzie A. No i znowu będzie wracał. Czyli dziesiątym będzie B, jedenastym będzie C, dwunastym będzie D, trzynastym będzie E, 14 będzie F. No i teraz widzimy, <laughs> yy, możemy zauważyć, że na przykład tutaj popatrzmy na linię, na stację E. Najpierw mamy trzeci przystanek, potem piąty przystanek, potem 13 przystanek. I który będzie następny? Potem będzie znowu 15 przystankiem. Piętnastym przystankiem. No i potem będzie 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 znowu. No i dlaczego? Widzimy, że tutaj właśnie tak to będzie się zachowywało, że tutaj będzie plus 2, plus 8 i na zmianę plus 2, plus 8. I tak będzie ciągle. No to popatrzmy dalej na przystanek 20, na przystanek właśnie 23, czyli teraz plus 2, 25 plus 8, czyli 33. No, i to już widzimy, że za każdym razem się dodaje 10, to żeby było szybsze. No to już zróbmy tak. 43, 53, tak, tak, dalej. 63, 73, 83. No Chcemy najbliżej do 96, więc tu później będzie 93 przystanek. No i potem będziemy, tak, po każdej dziesiątce <laughs> pełnej jest dwójka, czyli po 93 trójce, będzie 95. No i później patrzymy po 95 jest 96 i to już będzie D, tak? Była pełna dziesiątka, czyli pełna dziesiątka wygląda tak, że najpierw tu 2, potem tu 8. No i potem po tej pełnej innej dziesiątce mamy jeszcze dwójkę, od 93 do 95. No i potem 96, oj i potem 96. Czyli tu pętla taka, 96, to będzie D. Zadanie 19. Na obrazkach jest przedstawiony Dinek, jego dwaj bracia i dwaj koledzy. Na grzbiecie braci Dinka jest w sumie dwa razy więcej trójkątnych wypustek, niż łącznie na grzbietach jego kolegów. Na którym obrazku widnieje Dinek? <laughs> no to najpierw zliczmy wszystkie wypustki. Tutaj w A mamy, widzimy, sześć wypustek. Tutaj 4 Tutaj pięć. Tutaj 1 i tutaj 3, 6, 8. Dobrze, 3, 6, 8, tak. No i tutaj widzimy, musimy znaleźć dwie pary dinozaurów, także jedna para ma w sumie dwa razy więcej trójkątnych wypustek niż ta druga para, tak. No to tutaj widzimy, że na przykład jak złączymy B z D z E, B z e to mamy 12, a jak łączymy C z D, to mamy 6, czyli będzie wtedy dwa razy więcej. No czyli widzimy, że tutaj odpowiedź A jest prawidłowa, dlatego że Dinek jest w A. Tak? Dlatego że B i E to są jego um, bracia, a C i D jego koledzy. Zadanie 20. Marysia i Józek mieli po 9 piłek w dwóch kolorach. Ogółem mieli 8 niebieskich i 10 białych piłek. Marysia miała dwa razy więcej piłek białych niż niebieskich. Ile białych piłek miał Józek? No i sobie to rozrysujmy. M to będzie Marysia i J to będzie Józek. Mieli po dziewięć piłek w dwóch kolorach, czyli Marysia też miała 9. I Marysia miała dwa razy więcej piłek białych niż niebieskich. No to znaczy, że miała Marysia 6 piłek, y, piłek białych. I trzy piłki niebieskie. <laughs> ogółem mieli 8 piłek. 8 piłek niebieskich. No to skoro 8 mieli niebieski piłek, no to znaczy, że józek miał 5 piłek niebieskich. No i 10 miał, mieli ogółem piłek białych, czyli znaczy że 4 piłki białe. <laughs> miał Józek. No i ile białych piłek miał Józek? odpowiedź B 4. Zadanie 21. Władek ma dwa urządzenia. Urządzenie O obraca wkładaną kartkę ćwierć, ćwierć pełnego obrotu, jak pokazano na pierwszym obrazku. Urządzenie D drukuje na kartce znak, no takiego liścia. W jakiej kolejności Władek użył swych maszyn, jeśli po włożeniu kartki widocznej z lewej strony otrzymałem następujący rezultat. I tutaj widzimy, że trzy razy użył urządzenia. <laughs> no i tak, mamy, yy, widzimy tutaj ostatecznie ten kwadracik stąd. Pojawi się tutaj. Czyli znaczy, że, że mieliśmy obrót, czyli tą maszynę O. Dwa razy, tak? Bo po pierwszym byłby tutaj. No i po drugim byłby tutaj. Czyli urządzenie O było użyte dwa razy. No ale pytanie, kiedy było urządzenie O, a kiedy D, tak? Bo mamy kolejność wskazać. No dobra, no ale widzimy, że ten list jest obrócony już raz. Czyli znaczy, że tutaj musiał być jeszcze obrót, tak? Ostatni musiał być obrót. Czyli tutaj musiało być urządzenie O. No, ale tutaj musiał być w takim razie urządzenie D. No i tutaj musiało być urządzenie O, dlatego że urządzenie O było użyte dwa razy. Tak i sprawdźmy czy działa. Po tym urządzeniu O mieliśmy taki rysunek, że tutaj jest kwadrat i tutaj jest czarna zamalowana. Po urządzeniu D, czyli na rysowaniu, mieliśmy dokładnie to samo, co przed chwilą tylko że jeszcze z tym liściem. No ja tutaj nie jestem żadnym grafikiem, więc narysuję po prostu taki liść. <laughs> Dobra, no i tutaj jeszcze raz obracamy, no i właśnie będziemy mieli to, więc się wszystko zgadza. Czyli mamy O, D, O, taka kolejność, no i to jest odpowiedź B. 21 zadanie B. Zadanie 22. Za 9 lat Sławek będzie miał 4 razy więcej lat niż miał 3 lata temu, lat miał Sławek 3 lata temu. No i możemy po kolei sprawdzać. Jeśli ma teraz 7 lat, miał 7 lat, to teraz ma 10 lat. Czyli w takim razie za 9 lat będzie miał 19 lat. No i sprawdźmy, czy za 9 lat Sławek będzie miał 4 razy więcej lat niż lat miał 3 lata temu. No i nie ma, 7 razy 3 to jest 7 razy 4 to jest 28, a 9, 19. No to widzimy, że tutaj dosyć spora jest różnica, więc może przeskoczmy do jakichś mniejszych, na przykład sprawdźmy, sprawdźmy piątkę. Czyli teraz miał, ma 8 lat, skoro 5 lat yy, miał 3 lata temu, czyli za 9 lat będzie miał 17. 5 razy 4 to jest 20, nie 17, więc nadal yy, za dużo. Jeszcze mniejsze sprawdźmy, 3. Yy, 3 lata temu miał 3, więc za 3 lata będzie miał 6, w sensie teraz ma 6 yy, i za 9 lat będzie miał 15. No i sprawdźmy, za 9 lat będzie Sławek miał, będzie miał 4, lata, 4 razy więcej lat. No nieprawda. Bo 3 razy 4 to nie jest 15, tylko 12. No to ten musi być bo jest pomiędzy. No jeszcze upewnijmy się, 4 za 3 lata to jest 7. No za 9 lat to jest 16. się zgadza, bo 4 razy 4 to jest 16. Zadanie 23. Do kółek należy wpisać każdą z liczb od 1 do 7 w taki sposób, by suma liczb... W sąsiednich kółkach połączonych odcinkiem była równa liczbie zapisanej przy tym odcinku. Jaką liczbę należy wpisać w zamalowane kółko? <laughs> no i tutaj yy, po prostu nie ma innej opcji niż po prostu sprawdzanie różnych odpowiedzi. Tak, sprawdzenie różnych kombinacji. <laughs> no tutaj możemy zacząć po prostu od góry, na przykład z jedynką. <laughs> No, i wtedy wpisujemy po kolei po prawo, Wpisujmy. Czyli suma to jest 8, czyli tutaj musi być 7. Suma to jest 9, czyli tutaj musi być 2. Suma to jest 6, czyli tutaj musi być 4. Suma to jest 9, czyli tu musi być 5. Suma to jest 8, czyli tu musi być 3. Suma to jest 9, czyli tu musi być 6. 6 plus 1 to jest 7. I akurat się zgadza z 1 więc tutaj w szary 4 to jest odpowiedź D. Jakby były inne wpisane tutaj w górne czy w inne, to oczywiście by się nie zgadzało. Tutaj jedyną odpowiedzią jest to D4. Zadanie 24. Na pokratkowanej tablicy Staś zacieniował 5 kwadracików. Na krótką chwilę pokazał obrazek pięciu kolegom i poprosiłby każdy z nich narysował taki rysunek. Po obejrzeniu rysunków Staś powiedział jeden z Was zacieniował kratki poprawnie, pozostała czwórka jedną kratkę zacieniowała błędnie, a cztery poprawnie. Który z obrazków był taki sam jak rysunek Stasia. No i tutaj jak się dłużej przyjrzymy tym obrazkom to popatrzymy na E i porównajmy <laughs> Porównajmy wszystkie inne do E, tak? Mamy napisane, jeden z Was zaciniował kratki poprawnie, pozostała czwórka jedną kratkę zaciniowała błędnie, a cztery poprawnie, tak? Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć kratek <laughs> ogólnie na każdym rysunku, pięć kratek, a cztery poprawnie, czyli jedna jest błędnie, czyli po prostu jedną gdzie indziej pomalowali no to e jest takie uniwersalne dlatego e mm, powinno się spojrzeć na początku na e no i tutaj widzimy że porównując do d tutaj w e nie ma tej kratki a za to w e powinna być ta <laughs> więc y, d się zgadza tak cztery są poprawnie jedna jest błędna dalej porównajmy tutaj w c jest to za dużo <laughs> a to nie jest zamalowane. Czyli też a reszta się zgadza, czyli też cztery poprawnie, jedno źle. W B to nie jest zamalowane w B, tak? Widzimy, że nie jest zamalowana powinno. No ale za to ten dolny róg jest zamalowany, czyli po prostu jest gdzie indziej tak radka niż powinna być tak jak wcześniej. Czyli znowu cztery poprawnie, jeden niepoprawnie. A tak samo tutaj powinno być zamalowane, a zamiast tego jest zamalowane tutaj. <laughs> Czyli odpowiedź E jest prawidłowa i to jest jedyna prawidłowa odpowiedź. W kangurze w ogóle jest tylko jedna prawidłowa odpowiedź. To jest konkurs jednej, yy, jednej odpowiedzi, jedna jest poprawna. Dziękuję. I to, było drug, to była druga część yy, omówienia kangura z 2023 roku, kategorii maluch. Dziękuję bardzo.